Coś wiedzieli, co robić. Ten CMTO na pewno będzie miał dużo puszek, bo on się wkurzył, nie? Zaraz zobaczymy ich. Zobaczę tego, bo ten tak widzę. No, Code Magic 2DE. Niezadowolony, nie? Ta reszta to takie dziwne było. Ta Bibi to tak chyba na pałę leciała, ta. Jakby pierwszy raz Bibi grała. I to, no i taki może losować, taki się cieszę, nie? Dziewczyna z Kubaniutka. Ale ja nie mam takiego moderatora. Mordeczki, więc komuś chyba niechcący dałem moderatora, sorry. Dobra, słuchajcie. <clears throat> Teraz tak. Alan i Kali, chcesz zagrać? To wbijajcie. Macie tutaj kodzik, zapraszam. O, tutaj betona, nie? Nie dałem. Nie dałem, tylko odebrałem. Dziewczyna z Kubaniutka. Nie było takiej dziewczyny tutaj na kanale. Nie, no Skubany to jest chłopak, a to była jakaś dziewczyna z Kubaniutka. Aha, bo czekajcie, ja mam solo, nie? Drużyna, zapraszam. Nie, no mordy. Halo.